To nie twoja wina, maleńka. To nie ty powinnaś wybierać, komu wolno cię przytulać.
Mama mi pozwala do ciebie iść.
Dorośli spierdalają życie sobie nawzajem i każą dzieciom udawać, że wszystko jest okej.
Jak przyjdzie tata, to powiedz cioci.
A ty tylko chcesz być kochana przez oboje. Chcesz iść za rękę z tatą i nie musieć kłamać.
Bo ty boisz się, misiu?
Nie.
Nie boisz się. Jesteś silniejsza niż my wszyscy razem.
A coś jeszcze mama mówiła?
Tylko to powiedzieć.
Dobrze, chodź sobie.
Dorośli rzucają winę, straszą sądami, grają dziećmi jak pionkami. Ale ty, mała, ty jesteś czysta i prawdziwa.
Poczekaj, zaraz coś, zaraz coś wymyślimy.
Dziecko nie powinno być nagrodą za lojalność, nie karą, nie kartą przetargową. Nie każ mu wybierać, kogo ma kochać, bo któregoś dnia przestanie ufać wszystkim. Nie pytaj, czemu twoje dziecko zamknęło się w sobie, jeśli sam je nauczyłeś, że miłość to obowiązek.